Agnieszka Cegielska, kłaniam się i zapraszam na te najnowsze informacje pogodowe. Przed nami sobota, która zapowiada się gorąco, ale też z atrakcjami pogodowymi, bo burze mają pojawić się w całej Polsce praktycznie. Temperatura wysoka od dwudziestu pięciu stopni na Pomorzu Zachodnim, dwadzieścia siedem Trójmiasto, trzydzieści jeden Lublin, trzydzieści dwa Rzeszów. Burzowo i na wschodzie, i na północy, i na zachodzie, i na południu. W związku z tym trudne warunki biometeorologiczne, no bo przy takich warunkach atmosferycznych to wiadomo, że możemy czuć dyskomfort, senność, mogą boleć nas głowy, no ale z drugiej strony cały czas trwają jeszcze też końcówka wakacji, no i temperatura jest prawdziwie letnia. Zobaczmy kolejne dni. W niedzielę od dwudziestu dwóch do trzydziestu jeden stopni też piękna pogoda, troszkę łagodniej, najgoręcej w Polsce południowo-wschodniej. Pomorze Zachodnie tu dwadzieścia cztery stopnie, zachód, centrum i południe z przelotnymi opadami i burzami w niedzielę w centrum i na południu. W poniedziałek goręcej ponownie wzrośnie temperatura na Mazowszu i na Podkarpaciu. dwadzieścia siedem stopni centrum i bezchmurne niebo, więc odczuwalna temperatura to będzie ponownie około trzydziestu stopni. Na Podkarpaciu trzydzieści, więc odczuwalna temperatura będzie jeszcze wyższa. Na zachodzie dziewiętnaście, dwadzieścia dwa Dolny Śląsk i tu będą pojawiać się burze. Północny wschód też przepięknie, dwadzieścia osiem stopni na północnym wschodzie, między innymi na Mazurach gorąco i dodatkowo jeszcze mnóstwo słońca.